Telefony i smartfony. Ten rozdział znalazł się tu nieprzypadkowo. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku posiadanie telefonu było luksusem i wyróżnieniem. Tak się w życiu złożyło, że mieszkałem w szkole, w mieszkaniu, w którym był zainstalowany służbowy telefon. W ciągu dnia numer był wykorzystywany przez sekretariat szkoły, a po południu i wieczorem, i zwłaszcza podczas ferii i wakacji, telefon był przeznaczony do alarmowania różnych służb. Rodzice nie telefonowali w innych celach, obawiając się płacenia słonych rachunków. Natomiast krewni i znajomi znali numer tego telefonu i w ważnych sprawach zawsze mogli się z nami skontaktować. Po ukończeniu liceum, by nie być wcielonym do wojska, po pierwszej nieudanej próbie dostania się na studia dzienne, zacząłem naukę w Policealnej Szkole Łączności, specjalność telekomutacja. Niespodziewanie tematy techniczne związane z telefonią na tyle mnie zainteresowały, że bardzo chętnie i dogłębnie poznawałem tajniki działania telefonów i central telefonicznych. Gdy po konflikcie mojego ojca z dyrektorem szkoły odebrano mu telefon służbowy, bez większego trudu poradziłem sobie z tym problemem. Kilka sztuczek w skrzynce telefonicznej i mieszkanie służbowe znów posiadało telefon. Tym razem tajny służbowy telefon. Działał tak samo i na tym samym numerze. Po usamodzielnieniu się i wyprowadzeniu do własnego mieszkania przez kilka lat bardzo brakowało mi telefonu. Pewnego dnia dzięki bardzo niezwykłemu zbiegowi okoliczności udało się podłączenie linii telefonicznej. Zainstalowałem wówczas nowy wynalazek – automatyczną sekretarkę odbierającą połączenia podczas nieobecności. Urządzenie posiadało zdalną możliwość odsłuchiwania rozmów, a nawet konfiguracji za pomocą odpowiedniego kodu PIN. Traf chciał, że teściowa całkiem przypadkowo uruchomiła taki kod i nagrała siebie jako powitanie. Po wykonaniu następnego połączenia usłyszała swój tekst. Obraziła się potem na mnie, mówiąc, że stroję sobie z niej żart. Taka to była technika nowoczesna. Umiejętności telekomunikacyjne przydały się jeszcze podczas służby wojskowej. Nie istniały dla mnie blokady połączeń z, z liniami cywilnymi, miejskimi, międzymiastowymi czy międzynarodowymi. Każde zabezpieczenie da się pokonać. Pewnego razu połączyłem upierdliwego dowódcę kompanii z bajkami. Kilka dni biedzili się serwisanci z tym problemem. Po kilku latach nastąpiła era telefonów komórkowych. Telefonia komórkowa od końca lat dziewięćdziesiątych do dziś zmieniła się ze zwykłej usługi wykonywania rozmów do mobilnej sieci internetowej. Wraz z rozwojem usług telefonii komórkowej ewoluowały urządzenia oferowane abonentom. Pierwszy raz zadzwoniłem z komórkowego telefonu podczas spaceru wokół poznańskiego jeziora. Telefon, własność znajomego biznesmena, był wielkości laptopa i trzeba go było nosić w małej walizce.
Drugi telefon komórkowy, tym razem podobny do dzisiejszych aparatów, posiadała wówczas tylko znajoma lekarka. Wkrótce stałem się jednym z pierwszych prywatnych użytkowników telefonu komórkowego i dlatego dziś posiadam wręcz historyczny numer. Od końca lat dziewięćdziesiątych przeszedłem wszystkie etapy rozwoju sieci komórkowych. Miałem w swym ręku przeróżne telefony i potem smartfony. Poznałem wtedy telefony Ericsson, Nokia, Motorola, które służyły jedynie do prowadzenia rozmów i wysyłania krótkich wiadomości tekstowych zwanych es em esami. Na początku istnienia usług telefonii komórkowej odbiorca ponosił koszty rozmowy. Na moje szczęście dość szybko z tego zrezygnowano, bowiem telefon służył mi głównie do kontaktu z klientami, którym naprawiałem komputery i oprogramowanie. Bateria telefonu błyskawicznie rozładowywała się, więc w samochodzie był na stale podłączony do ładowarki zasilanej z gniazdka zapalniczki samochodowej. Pewnego razu podczas wakacji, gdy dojeżdżałem do Helu, zadzwonił klient, który poprosił o wykonanie jakiejś naprawy. Gdy dowiedział się, że w tym momencie znajduję się w pobliżu Władysławowa, klient wykrzyknął: O rany, ile mnie ta rozmowa będzie kosztować? I rzucił słuchawkę. Kolejne generacje telefonów były wyposażane w coraz ciekawsze opcje. Można było wykonać nimi zdjęcia, nagrać dźwięk, a potem nawet uruchomić prościutką, prymitywną nawigację samochodową. Użytkownicy telefonów zazwyczaj nie interesowali się, w jakim systemie operacyjnym one pracują. Bardziej dociekliwi wiedzieli, że ich telefon pracuje w Symbianie, iOS, Windows Phone, Android. Stopniowo z rynku wycofano Symbiana, Windows Phone dogorywa, a na rynku pozostały już tylko iOS i Android. Zadziwiająca była droga i konkurencja pomiędzy wielkimi graczami na tym rynku. Firmy zmieniały oprogramowanie, czasem bankrutowały, czasem przechodziły do innego właściciela. Typowym przykładem był los fińskiej firmy Nokia, która tworzyła wspaniały, niezawodny sprzęt pracujący w Symbianie. W pewnym momencie Nokia znalazła się pod skrzydłami Microsoftu, który w telefonach nadal sygnowanych logo Nokii zainstalował w miarę niezawodny system Windows. Jednakże ten gigant przegapił wielki boom na darmowe aplikacje. Windows był na tyle zamkniętym systemem, że twórcy darmowego oprogramowania nie mieli do niego dostępu. Konkurencja miała wielokrotnie większy asortyment aplikacji. Jedyną zaletą Windowsa w telefonach stała się paradoksalnie całkowita odporność na wirusy. Zupełnie odmienna od tego, co działo się w komputerach P C. Wielką rewolucją stał się system iOS firmy Apple, która zadziwiła świat smartfonami iPhone.
Nagle użytkownicy dostali do rąk urządzenie, które spełniało wszystkie możliwe funkcje, o których marzyli lub których nawet nie potrafili sobie jeszcze wyobrazić. Telefonu, aparatu fotograficznego, centrum rozrywki, przeglądarki internetowej i wielu, wielu innych. Do tego wszystkiego iPhone był bardzo łatwy w obsłudze, a jego interfejs pięknie zaprojektowany. Świat nie znosi próżni, konkurencja nie śpi. W miejsce umierającego Windows wszedł system Android, będący jakby okrojoną wersją Linuxa. Okazał się tańszy od iOS i bardziej dostępny. Programiści ruszyli do boju, tworząc tysiące aplikacji. Producenci smartfonów nie musieli już prosić o dostęp do oprogramowania. Przez kolejne lata system opanował około dziewięćdziesiąt procent rynku. Do gry weszły wielkie korporacje chińskie, koreańskie i japońskie, które zaczęły produkować ogromne ilości coraz lepszych smartfonów. Ceny urządzeń zaczęły spadać, a ich możliwości techniczne rosły błyskawicznie. Tyle historii. Dlaczego tak ważny jest ten rozdział w moim eseju? Otóż okazało się dziś, że obecne smartfony i ich oprogramowanie stały się potężnym narzędziem medialnym, narzędziem oddziaływania na poszczególnych ludzi, społeczeństwa, narody, na cały świat. Wewnątrz tych pudełek fabrycznie preinstalowane są programy zwane aplikacjami, które mogą służyć manipulacji politycznej. Wpływ takich aplikacji omawiam w innym rozdziale.